Cześć! Taka mała ciekawostka na dziś odnośnie hipnozy. Dlaczego w gabinecie hipnotyzera są takie oto zacne fotele, tak zwane uszaki, natomiast nie ma łóżek, gdzie klient może się położyć i spać podczas tej hipnozy? A otóż dlatego nie ma łóżek, ponieważ hipnoza ze snem tak naprawdę nie ma nic wspólnego. W śnie tracimy świadomość, nie jesteśmy świadomi, że przespaliśmy siedem godzin. To znaczy, jak się budzimy, wiemy, że spaliśmy, natomiast nie wiemy, co się działo podczas tych siedmiu godzin. W hipnozie, w transie hipnotycznym jest na odwrót. Tak naprawdę jesteśmy świadomi, nasza świadomość jest uśpiona gdzieś z tyłu, cały czas czuwa, natomiast jesteśmy bardzo skupieni na swoich myślach. Jest to stan wysokiego skupienia, jesteśmy bardzo skupieni na swoich myślach i podatni na sugestie. I bynajmniej nie chodzi nam o stan, żeby taka osoba po prostu zasnęła, więc dlatego nie ma łóżek, bo z hip-, z hipnozy droga do snu jest bardzo krótka i czasami się tak zdarz-, zdarzało, że po prostu klienci zasypiali mi też w tym fotelu. Gdyby to było łóżko, sprawa by była znacznie ułatwiona. Myślę, żeby zasypiali po paru minutach tak naprawdę. A nie chodzi nam o to, żeby osoba zasnęła i odpłynęła, bo wtedy nie jest świadoma. Chodzi nam po prostu, żeby wpadła w trans hipnotyczny, ale miała też wygodnie. Nie siedziała na taborecie, tylko siedziała po prostu na wygodnym fotelu, gdzie może głowę oprzeć. I to jest tutaj kluczowe. Więc dlatego fotel, a nie łóżko.